Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Susek i dzisiaj pokazujemy razem z Berliettem jego powtórkę na E pięć. No to cześć Berliett i mów.
No, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Berliett, jak już wcześniej wspomniany. I to jest powtórka z czołgu T sto dziesięć pięć amerykańskiego czołgu ciężkiego dziesiątego poziomu. Yy, Wczytanie, jak widzisz, wczytanie. Wczytanie bogów, można by rzec. Są ósemki, siódemki, skauty, kilka dziewiątek, tylko dwie dychy. Arty nie liczę.
Na Ensku to Arta ma ciężko.
Zwłaszcza obiekt dwa sześć jeden, który strzela praktycznie przed siebie, a nie lobem czy czymś. Zważywszy na jego trajektorię pocisku. Gdzie pojechaliśmy? Zapytasz? No, miasto, tak. Widzimy, że flanka pusta. I S cztery i Batchat się zaświecił na prawej stronie, więc stwierdziliśmy tutaj, że pojedziemy sobie lewą stroną i przeraszujemy. Cokolwiek by tu nie było, jesteśmy w stanie to wysolować. Troszeczkę się baliśmy spotkania z Conquerorem albo którymś z tych T D ków, mm, aczkolwiek, no na, jak widać, pusto wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie, nie?
Tak mnie teraz naszło a propos tego rozjazdu, że często takie niekonwencjonalne rozjazdy prowadzą do takich dobrych bitew, takich niespotykanych, no bo to nie byłoby, bądźmy szczerzy, rzadko kiedy się zdarza, że większość pojazdów jest nie tam, gdzie powinna być. Sporo jest takich pojazdów, które mogłyby u was być w tym mieście, a jednak większość, zwłaszcza wasze dwa T D ki, no K zero z artą, bronią jej czy co?
Znaczy się, hmm, jeżeli chcą podejść do bronienia i mieliby naprawdę dobre T D ki, no okej, Waffentrager tam może kampić, bo jednak ma ten kamuflaż, no ale jak Tiger niekoniecznie. Ale no, nie wiem, nie wiem.
No w, ka- w każdym razie team pomógł wam, żeby ta okazja była po prostu. Wy tylko musieliście ją wykorzystać.
Wiesz, no w tym momencie to nie widzieliśmy, że to jest okazja. W tym momencie cel był wygrać grę, nie?
No jeden pięć, że średnio, no dwa pięć.
Wiesz, czegoś, czego się nie da wyciągnąć, nie? Ta piąteczka zbiera sidescrapem, co jest rzadko spotykane chyba na Amerykańcach, z tego co mi wiadomo.
No ma te szerokie gąsienice niby, nie?
Eliminacja dział, oczywiście, to priorytet podczas założenia typu kierujemy bitwę, to eliminowanie dział. Nieważne ile przeciwnik ma H P-ków, trzeba tylko skończyć. I to jest chyba najlepszy widok czołgisty w World of Tanks. Czyli płonący pojazd nie posiadający gaśnicy.
W sumie za tysiąc dwieście on spłonął?
No, tysiąc sto z haczykiem.
Bo widzę siedemset samego pożaru, więc tam jeszcze, no to więc chyba tak.
Bo tam czterysta weszło, weszło samego H E K, nie? Ponad czterysta. Prawie pięćset.
No to widzisz, mega.
No bo to H E K, wiadomo, Waffentrager równa się H E K. Yy, Conqueror ok, więc czemu by w niego nie strzelać? Prawdopodobieństwo, że się odbije, jest praktycznie osiemdziesiąt procent, chyba że załaduje golda.
No i teraz się problem zaczął robić, bo tam już, już nie ma sojuszników.
Więc zaraz będą plecy.
Znaczy plus tej całej sytuacji, plus tej całej sytuacji jest taki, że zdążyli wyeliminować I S A cztery. Bo jakbyśmy mieli się bić, że to jest I S M cztery, no to moglibyśmy nie dać rady, bo jednak no, co by nie patrzeć, I S cztery ma pancerz i potrafi odbić. Nawet słaby gracz jest w stanie w jakiś magiczny sposób odbić I S M cztery, bo wystarczy, że go podkontuje przez przypadek.
No i jeszcze jedna ważna rzecz, o której nie wspomnieliśmy do tej pory, to jest tryb spotkaniowy. No gdyby to nie była spotkaniówka, to by był koniec.
To już by było po grze. No ale braliśmy to pod uwagę jadąc tutaj, nie? Że to spotkanie.
No tak, tak. No to pewnie się teamy by inaczej rozjechały, bo by w innych miejscach kapy były i tak dalej, nie?
Dlatego kapa mamy koło siebie. No, wiesz, yy, nie wiem jak to jest na trybie spotkaniowym, ale mam wrażenie, że na trybie standardowym to yy, drużyny jak są takie, a nie inne pod względem W N osiem, to starają się jak najkrótszą drogą do kapa wroga dojechać.
Hmm. U mnie już zgarnąłeś dwa hity od Batchata.
No, niewidzialny barcze, tak? Kamuflaż na sto procent, plus chyba był pomalowany, więc no, a tam miliard krzaków.
No i... No właśnie, czterysta krzaków na kapie. Kto to wymyślił?
No wiesz, park, te sprawy w środku miasta, ludzie chcą mieć świeże powietrze, no to Stalin posadzi. Nie, przepraszam, to jest chyba niemieckie miasto. No to Hitler posadzi.
No. Wiesz, tak ładnie, przy, akurat przy torach kolejowych wyjdziesz sobie z dworca głównego, możesz sobie usiąść w parku.
A to w takim razie to chyba niemieckie, bo Niemcy tak lubili stawiać parce, parki.
No, no, niemieckie. Tak pasuje. A zabudowa też tak wygląda tej mapy. No, ale tutaj dochodzimy do tego kulminacyjnego momentu.
No tak, siedem trzynaście.
siedem trzynaście, osiem na dwa.
I stwierdziliśmy tutaj, że tak, niech sobie kapują, niech sobie nas zabijają. Jeżeli chcą nas zabijać, okej, ale tanio skóry nie sprzedamy. Weźmiemy ze sobą na dno ile się da. Po pierwsze dlatego, że misja na W Z T.
No i teraz w zasadzie, żeby...
Po pierwsze dlatego, że misja na W Z T, a po drugie dlatego, że możemy.
No. Tutaj tak naprawdę wystarczyła jedna rzecz. Oni wszyscy razem wjeżdżający w jednym momencie.
Z dwóch stron.
Fakt, że tutaj dwa czołgi się mogą nie zmieścić, ale...
No, a propos niezmieszczających się czołgów, tak?
No.
G W Tiger, który chciał bardzo, bardzo, bardzo pomóc swojej drużynie, stwierdził, że pomoże swojej drużynie blokując Batchata.
I jedna droga zblokowana.
No tak, bo G W Tiger się tam nie zmieści, bo jest za długi. Mogłoby się Su ewentualnie tam przecisnąć, ale długo czasu by to mu zajęło i by został wydojony za ten czas. Otis płacze, że on długo jeszcze nie będzie odbijał tej, tego I S A F V, w końcu się I S przez niego zacznie przebijać. No ale niestety nie było mu dane. Jak widzisz, no właśnie, pięć zostały.
Trzech mniej, pięciu zostało.
Matematycznie do jakiego medalu się zbliżamy w tym momencie?
Do tego, tego Crucial Contribution, tak?
Ostateczne poświęcenie po polskiemu.
Jakoś tak pewniej po angielsku.
No tak ładnie brzmi po angielsku, nie crucial contribution.
No tak dostojnie, nie? Ostateczne poświęcenie.
No tak.
Brzmi, jakby to był jakiś Japoniec.
Tak brzmi, że coś, że coś dostałeś, nie?
Albo jakiś Japoniec kamikadze czy coś.
No tak, w sumie, w sumie to też bardziej pasuje Japoniec kamikadze. To Japoniec kamikadze to jest dokładnie to, co robili tutaj przeciwnicy. Wyjeżdżali pojedynczo i na kamikadze.
No idealnie po prostu dla was, nie?
No takich dziesiątek, nie? Oczywiście flame na czacie, ze strony Batchata, pana Polaka.
No. <laughs> Ale powiedzmy, że ja jestem w stanie go zrozumieć, bo miał bitwę bardzo dobrą.
No ale też bym się wkurzył. Też bym się wkurzył, jakby mi przegrała drużyna taką bitwę. Zresztą no, jestem w stu procentach przekonany, żebym, jeżeli bym nie pisał na czacie, to na TeamSpeaku bym puszczał takie flame'y, że ludziom by uszy zwiędły. Ale jak widzisz,
No i mądry G W Tiger stwierdził, że ostatnią nadzieją jest skapowanie tego w trzy minuty.
nie, mądry G W Tiger stwierdził, że ostatnią nadzieją jest <laughs> strzelenie w trupa własnego sojusznika.
No a to trochę pech, nie? No.
No i stwierdziłem, że, że Top Gunowi, Top Gun się należy mojemu towarzyszowi.
Co by nie mówić.
Niech ma, niech się cieszy. Zawsze to podniesie troszeczkę expa za bitwę, nie?
No.
No i jak wygląda bitwa?
I a propos tych wszystkich medali Top Gunów, to już zdążyłem wcześniej zobaczyć na tych właśnie screenshotach, że ich jest masa. Łącznie z tymi pierdółkami razem macie ich siedemnaście. Jedyne czego szkoda to to, że ty pierwszą klasę za to dostałeś, bo no wynik w damage'u i we fragach jest na tą M-kę, no tylko niestety wiadomo, że jest uzależniony ten exp od tego, w kogo bijesz.
Bicie ósemek. No bicie ósemek i dziewiątek, tak? No bierze niższe tiery. No to jest właśnie problem robienia emek na dychach, że gdzieś będzie dobra bitwa, ale to jest bitwa na tierach, że walczy z mniejszymi od siebie, no to niestety, ale no emki tam nie zrobisz.
No niestety.
Chyba że zrobisz dziesięć ka damage'u.
No właśnie. A propos Batchata, w zasadzie zrobił prawie tyle expa co wy, a wy zrobiliście we dwóch prawie czternaście.
Damage'u, nie expa, co my. Expa zrobił mniej, bo przegrał.
czternaście ka damage'u.
No tak, jest prawie czternaście ka. Do tego są chyba jeszcze jakieś asysty? Nie ma, nie.
Jeszcze fajną rzeczą jest to, że zarówno ty i, i Otis macie Top Guna i wsparcie.
Otis ma asystę, tysiąc dwieście.
To dość rzadkie połączenie, a dwóch w jednym plutonie jeszcze rzadsze.
No a High Caliber niestety nie jest, ani stalowa ściana nie jest tą, nie jest medalem, który mogą dostać dwie osoby, więc dostał je Otis.
Mhm.
Po pierwsze zablokował więcej, po drugie zadał więcej.
No, ty tylko tysiąc sześćset niby. Nie strzelali za dużo w ciebie. Woleli bić meda.
Znaczy się, no wiesz, Otis, Otis zablokował tysiąc trzysta, tylko po prostu więcej oberwał, bo go skauty biły i dostał, zostało to naliczone mu względem czternastu hitów niż w dziesięciu moich, bo bodajże na stalową ścianę chyba trzeba oberwać jedenaście hitów.
A, faktycznie.
A, faktycznie dostał więcej strzałów.
Więc mi jednego zabrakło.
Faktycznie.
Cóż mogę powiedzieć? E pięć, podsumowując.
No, słowo o niej.
Zwieńczenie, zwieńczenie drzewka yy, świetne po tragicznej M sto trójce. Zwłaszcza po tym buffie H D, co się nieczęsto zdarza, ponieważ jak wiemy, H D zazwyczaj niszczy czołgi. Świetny przykład typ pięć dziewięć. Yy, świetny buff na K M I na wieży, dużo więcej odbija. Goldy oczywiście wchodzą, bo goldy wszędzie wchodzą, bo są tak zrobione, żeby wszędzie wchodziły. Yy, ale Pepance bardzo często odbija nawet od T D ków dziesiątego poziomu, jeżeli się uda, no bo wiadomo, że one już mają taką penetrację, że czasami potrafią wejść, jeżeli odpowiednia partia zostanie strzelona. No i na dolnej płycie został zlikwidowany weak spot po bokach, yy, po gąskach. Jest teraz troszeczkę mniejszy weak spot, znaczy większy, ale trudniejszy do trafienia na środku dolnej płyty. Ogólnie daję temu czołgu w skali od jeden do dziesięciu, dałbym mu na te kilkanaście czy dziesięć bitew, jakie zrobiłem póki co, dałbym mu osiem na dziesięć może. Także bardzo wysokie noty.
No, to jest też taki pojazd często chwalony przez tych lepszych graczy, bo powiedzmy, że on ma tą niezłą mobilność, ma też dość, dosyć szybkie działo, więc można nim sporo zrobić.
Pancerny jest. To, ja uważam, że T sto dziesięć E pięć to jest z heavyków najlepsza kontra na medy, moim zdaniem. Dlatego tym czołgiem można często jechać w takie miejsca, gdzie jadą medy. Hill na Himmelsdorfie, czy coś w tym stylu. Bo to jest bardzo dobra kontra na medy. Może takiego meda odbić, a ładuje niewiele dłużej od nich, bo przecież nieco ponad osiem sekund ja tam ładowałem chyba.
No i to, to często zaskakuje takie medy, że muszą z heavykiem walczyć, bo sobie nie, mogą z nim nie poradzić, zwłaszcza tier niżej jak są.
To też. No cóż, myślę, że to tyle w kwestii podsumowania.
No, także
Jakieś ewentualnie stosunki zarabiania? No, bez premium dwadzieścia tysięcy, z premium czterdzieści pięć. Biorąc pod uwagę, że nie strzelałem w ogóle z golda, no bo nie musiałem.
no tak. No ale to chyba jak z każdą dychą, nie? No bo to wiadomo.
Dycha nie jest od zarabiania, tak, umówmy się.
No, no nie no. Na C W i żeby stała i czasem ją odkurzyć jak trzeba.
Albo jak są takie eventy, jak teraz na W Z T sto jedenaście, gdzie trzeba zrobić damage i fragi, no to dychą to się robi najlepiej. I właśnie takie eventy to jest powód, dla którego ja wyprowadzam moje dychy z garażu, bo gdyby nie takie eventy, to prawdopodobnie bym tych dych w ogóle nie ruszał, tylko by się stały, by stały, rdzewiały albo się kurzyły.
No właśnie. A to tak samo jest z tymi ewencikami razy trzy, razy pięć, no to wtedy się cały garaż odświeża, a nie tylko.
Ja już przestałem to robić. Przestałem to robić, ponieważ mam za dużo czołgów, które ekspię i nie chce mi się ściągać dych.
Ale to powiedzmy, że, że parę więcej wyciągniesz niż zwykle.
No a jak potrzebuję free expa, to kupuję golda, więc nie nabijam tymi gwiazdkami free expa. Mnie to znudziło.
Można i tak.
Chyba tyle w kwestii tej bitwy. No myślę, że podsumowanie jest no, w miarę takie merytoryczne.
Przede wszystkim fajne jest, taka bitwa jest fajna w momencie, gdy się ją gra, bo wiadomo, że to są te ogromne emocje, ta niepewność, czy się uda, czy się nie uda.
Dreszczyk emocji, tak. I tak liczysz, modlisz się do wujka Serba, żeby każdy strzał wtedy się liczył, całujesz praktycznie każdy pocisk na dobranoc, jak wylatuje z lufy.
No. A ręka trzęsie się, jakbyś wypił pół litra. Co najmniej.
To prawda. Znaczy, nie wiem, czy ci się ręka trzęsie po pół litra, mi jeszcze nie, ale no załóżmy, że tak jest.
No to, no to powiedzmy, że ręka ci się trzęsie po tym, jak wypijesz więcej jak pół litra i trzeźwiejesz następnego dnia.
O, no to to już prędzej, to jest bardziej takie realne podejście.
Że drgawki, że, że wiesz, jak trafisz w coś, to się cieszysz.
Organizm. No tak, to wtedy można grać artą, Conquerorem albo T dziewięć dwa, ma dużego splasha, tylko trzeba na goldzie.
Zamknąć oczy i może wejdzie.
<laughs> Nie więcej. Dobra, myślę, że tym pozytywnym akcentem możemy zakończyć.
No właśnie, także dzięki za powtórkę. Jak coś gdzieś jeszcze się dobrego zdarzy nagrać, albo się zgadamy, to coś jeszcze albo u mnie, albo u ciebie się na pewno pokażę.
Się zgadamy. No tak. No tak. Więc co tam, co, co mogę dodać od siebie? Także sypać mu łapki w górę, subskrypcje, te sprawy, polecam serdecznie. Nie subskrybuję, ale polecam. I powiedziałbym jeszcze, że reflinki, tylko śmieć reflinków nie chcę, bo nie chcę zarabiać, on stwierdzi, że jest uczciwy i nie będzie zarabiał na reflinku.
Ja. To jest mistrzowska reklama. Wiesz, jak upadła kampania reklamowa Pij mleko, jesteś wielki?
Nie mam pojęcia.
Bogusław Linda był jednym z ostatnich, który reklamował, a potem ukazał się artykuł, że on w zasadzie to nie lubi mleka. Także świetną reklamę robisz.
Aha, okej. No, no to robię reklamę na tej samej zasadzie. Nie, będziesz rzucał częściej, bo odżyłeś znowu, tylko tak boję się ci już dać kredyt zaufania, bo nie wiem, czy odżyłeś na stałe, czy znowu tylko na miesiąc, może dwa, trzy.
Tam parę filmów nagrałem, tylko trzeba je wrzucić.
No widzę, śledzę, śledzę na bieżąco te Hearthstone'y, te, te woty dwa ostatnie, śledzę na bieżąco, ale
Hearthstone to naprawdę fajna gra, tylko kurde, ciężka bariera wejścia, jeszcze gorsza jak w wocie.
dlatego ja w tą grę nie gram. Zresztą słyszałem, że to jest pay to win bardzo duży, bo to faworyzuje gra podobno tych, którzy pokupowali sobie dużo pakietów kart. Ale to jest temat na inną grę.
Nie wiem, w jaki sposób ich faworyzuje, ale jak, jak nie masz tych kart, to w Constructed nic nie zrobisz, żadnej talii nie ułożysz, to już jesteś wyautowany. A jak nie grasz w te gry i nie znasz tych kart, to w arenie też nie ogarniasz. No tak wiesz, jak ze wszystkim.
No.
Z każdą grą taką online.
Jak ze wszystkim. Dobra, bo znowu jest dygresja jak na moim materiale z, wiesz, Opinie Klanowiczów. To będziemy gadać nie na temat.
No to dygresje najlepsze.
No, ale niekiedy ktoś patrzy na ekran bitwy w, w Replays.
A, no tak. A tu już jest po bitwie, to wyłączył najwyżej.
Także.
Dobra, bo to sto godzin będzie.
No, no. Bo tak jak już wspominałem na moim materiale, chcesz? Zaproś mnie do nagrywania Plutonu, możemy wtedy robić dygresję jak u Grzecha na kanale w Plutonie Raźniej. Nie ma problemu, ja mam czasu dużo. Tylko nie rób tego w czasie nagrywania pulpitu.
Nagramy w, nagramy w Plutonie raźniej, w, jeszcze nawias bez grzecha.
No i taka reklama kanału. No już masz pomysł na swoją, masz pomysł na promocję, wybijaj się na innych. To jest najlepsze na YouTubie. Serdecznie polecam. Z
<laughs> Tak? To jest, to jest twój model biznesowy.
No. A przynajmniej jestem szczery, tak?
Jak w Chinach, nie?
Łapka w górę za szczerość.
<laughs>
Ja napiszę teraz komentarz, jestem szczery i chcę tam łapki w górę za szczerość.
Okej.
No. To tyle. Dzięki za uwagę.
Przynajmniej, przynajmniej nie jesteś obłudny.
Przynajmniej. Dzięki za uwagę. To na razie i cześć.
Trzymajcie się.